Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest ostatni, najprawdopodobniej, e, odcinek z naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed. Połóżmy się od razu do Animusa bez obcyndalania się, ponieważ e, na pewno jesteście ciekawi, e, co się właściwie dalej e, u Altaira wydarzy, bo będzie gorąco, wierzcie mi, naprawdę. E, ostatnia sekwencja w tej grze jest mega. Dobra, lecimy. Jak pamiętacie, musieliśmy wrócić do Masjafu po całej sytuacji.
Co się tu stało? Gdzie są wszyscy?
Poszli do mistrza.
Czy to templariusze? Znowu zaatakowali?
Kroczą ścieżką.
Jaką ścieżką? O czym ty mówisz?
Ku światłu.
Mów do rzeczy.
Istnieje tylko to, co pokazuje mistrz. To jest prawda.
Oszalałeś.
Ty też będziesz kroczyć ścieżką, inaczej zginiesz. Tak rozkazał mistrz.
To Al-Mualim, prawda? Co on wam zrobił?
Chwała mistrzowi, który prowadzi nas ku światłu.
No i jak widzicie, Al-Mualim coś odwalił, że w ogóle cała wioska jest jakaś wypustoszała. Kilku ludzi stoi jak jakieś zombiaki. Jakby nie mają swojej własnej jakiejś świadomości. Nie wiadomo, co się tak naprawdę stało.
Powie...
No ale wygląda na to, że chyba Robert miał trochę rację, że Al-Mualim nas zdradził. No zobaczcie, wszystko jest takie opustoszałe, wszędzie jest jakoś tak szaro, bez wyrazu. Kurde. Nie wygląda to najlepiej. Okej. Może jedźmy dalej, lepiej nie, nie stójmy koło nich. Oho, no i właśnie, niestety. I to jest, moi drodzy, problem, że musimy zabić swoich własnych. Tak. To trochę boli, no ale cóż. Au! Goddammit. Ale nie mamy wyjścia, są agresorami, więc no, no my się tylko bronimy, no. No musimy, bo inaczej by nas zabili. Dobra. Okej, spadła gościu. Oż kurde, oni mnie wszyscy łapią, no łapy przy sobie, panowie. Kurde. Okej, ładnie. Dobrze. Trochę głupio mi tak zabijać asasynów, no ale no cóż, no tak jak mówię, no. Jeśli są agresorami, no to co mam zrobić? Dobra, spadajcie panowie. No ale tak jak Altair powiedział, Al-Mualim coś ewidentnie im zrobił, tylko... No teraz...
Za światło! Zabij zdrajcę! Za mistrza! Nie kroczy ścieżką!
No i zobaczcie, kolejni asasyni, no. Tylko właśnie teraz pozostaje pytanie, co Al-Mualim właściwie zrobił yy, wszystkim tutaj w Masjafie. No bo na to pytanie odpowiedzi jeszcze trochę nie poznamy. Dobra, spadła gościu. Uwaga na ten mocny... Kurde, z tymi mocnymi atakami zawsze mam problem, żeby je skontrować, ale dobra, siadło mi na szczęście. Okej. Jeszcze go, jeszcze dziada, dobrze. Kurde, puszczaj mi dziadu. <laughs> No i zawsze mnie... No patrzcie, kolejny próbuje mnie łapać, nie? No co za chłop. No, ja pierdzielę, panowie, co wy macie z tym łapaniem, no?
Altairze! Tutaj!
Jak widzimy, na szczęście Malik nam pomógł. Yy, a, dobra, <laughs> okej, musiałem poczekać chwilę. Dobra, lećmy jak najszybciej dalej.
Wybrałeś dobry moment.
Najwyraźniej.
Uważaj na siebie, przyjacielu. Al-Mualim nas zdradził.
Tak. Zdradził też swoich sojuszników templariuszy.
Skąd to wiesz?
Po naszej rozmowie wróciłem do ruin pod świątynią Salomona. Robert prowadził dziennik. Wypełniał jego strony objawieniami. To, co tam przeczytałem, złamało mi serce. Ale otworzyło mi oczy. Miałeś rację, Altairze. Nasz mistrz cały czas nas wykorzystywał. Nie mieliśmy ocalić Ziemi Świętej, tylko dostarczyć ją prosto w jego ręce. Trzeba go powstrzymać.
Ostrożnie, Maliku. Zrobi nam to, co zrobił innym, jeśli będzie miał ku temu okazję. Musimy trzymać się od niego z daleka.
Co w takim razie proponujesz? Ręka, w której trzymam ostrze, wciąż jest silna, a moi ludzie lojalni. Błędem byłoby nie skorzystać z naszej pomocy.
Odwróćcie uwagę niewolników. Jeśli uda się wam odciągnąć ich ode mnie, może zdołam dotrzeć do... do Al-Mualima.
Zrobię jak każesz, Dai.
Ludzie, z którymi walczymy, stracili panowanie nad umysłami. Jeśli możesz nie przelewać ich krwi.
Tak. Al-Mualim zdradził kodeks, ale to nie znaczy, że my też musimy. Zrobię, co mogę.
Tylko o to proszę. Bezpieczeństwo i pokój, przyjacielu.
Twoja obecność tutaj da nam jedno i drugie.
No i dobra, moi drodzy, jak widzicie, największy, można powiedzieć, wróg od początku gry stał się naszym najlepszym przyjacielem tak naprawdę. To, co jeszcze chcę powiedzieć, to Dai, które przed chwilą Malik wypowiedział, to jest po arabsku brat, o ile się nie mylę. Dobra, tymczasem lećmy już do Al-Mualima bezpośrednio. Ja pierdzielę. Ale przykre to jest strasznie, że no nasz mistrz nas zdradził.
Muszę uważać, żeby nikogo nie zranić.
Kurde, niby wypowiadał do nas tyle mądrych sentencji i tak dalej, a e, no zaprzeczył tak naprawdę sam sobie, tak naprawdę można powiedzieć, że jego wszelkie... Kurde, odejdźcie ludzie, że jego tak naprawdę, yy, że sens tak naprawdę tego wszystkiego, co do nas mówił, no, no właśnie wszystko straciło sens jakikolwiek, te jego nauki i tak dalej.
Co się dzieje?
A więc uczeń powraca.
Nigdy nie lubiłem uciekać.
Ani też słuchać.
Dzięki temu nadal żyję.
Co ja mam z tobą zrobić?
Wypuść mnie.
O, Altairze, słyszę w twoim głosie nienawiść. Czuję jej żar. Wypuścić cię? Byłoby to nierozsądne.
Czemu to robisz?
Znalazłem dowód.
Dowód czego?
Że nic nie jest prawdziwe i wszystko jest dozwolone. Chodźcie, zabijcie zdrajcę! Zabierzcie go z tego świata!
I moi drodzy, jak widzicie, ee, Al-Mualim nas ma manipuluje nami za pomocą właśnie... No kurde, co oni mnie tak ciągle próbują łapać? Eee, Al-Mualim manipuluje nami za pomocą tego skarbu templariuszy, który znalazł. Znaczy, który my mu właściwie dostarczyliśmy, czyli właśnie za pomocą tego jabłka Edenu. Ogólnie jabłko Edenu to jest bardzo istotny wątek i radzę wam ten artefakt koniecznie zapamiętać, bo jest on mega istotny w, również w fabule dalszych części. Dlatego koniecznie zapamiętajcie właśnie jabłko Edenu. Ono jest, ono jest wręcz niezbędne, żeby jakby rozumieć fabułę i tak dalej. Ono będzie bardzo istotnym elementem, jednym w sumie z, z najistotniejszych. Kurde, jak mnie porobił teraz Machadin, skubany. Właściwie jego iluzja tylko. Pamiętajmy, że to jest tylko iluzja. Ci ludzie nie żyją. No, patrzcie co za dziad, no cały czas mnie atakuje tymi mocnymi, no. Skubany. Nie umiem tych mocnych ataków kontrolować. Ostrożnie. O, naprawdę mało H P mi zostało. No patrz no. Co za kurde... Dobra, zginął nareszcie. Znaczy on już dawno w sumie zginął.
Spójrz na mnie! Boisz się?
Stawiłem czoła wielu przeciwnikom. Każdy z nich był groźniejszy od ciebie i wszyscy zginęli z mojej ręki. Nie boję się.
Udowodnij.
Czego miałbym się bać? Patrz, jaką mocą władam.
Kurde, to jest jakieś chore, jak on to jabłko ma moc, naprawdę. Dobra. Okej, lecimy. Musimy się tych wszystkich iluzji pozbyć. Dobra, miejmy nadzieję, że nikt mnie nie zaatakuje. Dobra. Kurde, puszczaj mnie, ty klonie, czy, to, czy oryginalny, ale Mualimie, nie wiem. Ajaj. Kurde, nie cierpię tych mocnych ataków, no. Jest tak trudno skontrować jakoś, nie mogę tego wyczuć zupełnie, powiem wam. No dobra. Ciabajmy ich jak najszybciej. Dobra.
Masz jakieś ostatnie słowo?
Okłamałeś mnie. Mówiłeś, że Robert ma niecne plany, ale dążyłeś do tego samego.
Nigdy nie umiałem się dzielić.
Nie uda ci się. Inni znajdą w sobie siłę, żeby ci się sprzeciwić.
A, i właśnie dlatego, dopóki ludzie mają wolną wolę, nigdy nie nastanie pokój.
Zabiłem ostatniego, który tak mówił.
Odważne słowa, chłopcze, ale tylko słowa.
Więc mnie wypuść. Wprowadzę słowa w czyn.
<laughs>
Mistrzu, dlaczego nie zrobiłeś ze mną tego, co z innymi asasynami? Tylko pozwoliłeś mi zachować własny umysł.
To, kim jesteś i to, co robisz, są ze sobą zbyt blisko powiązane. Gdybym pozbawił cię jednego, straciłbym i drugie. A ci templariusze musieli zginąć. Ech, choć prawdę mówiąc, próbowałem. Wtedy w moim gabinecie, kiedy pokazywałem ci skarb. Ale nie jesteś taki jak inni. Przejrzałeś iluzję.
Oszustwo?
Tylko to potrafi tworzyć. Ten skarb templariuszy, ten fragment Edenu. To Słowo Boże. Teraz rozumiesz? Morze Czerwone nigdy się nie rozstąpiło. Woda nie zamieniła się w wino. To nie machinacje Eris doprowadziły do wojny trojańskiej, tylko to iluzja.
To, co planujesz, jest zwykłą ułudą. Chcesz zmusić ludzi, aby poszli za tobą wbrew ich woli.
Czy to mniej rzeczywiste od zjaw, którym cześć oddają teraz Saraceni i krzyżowcy? Tym tchórzliwym bogom, którzy uciekają z tego świata, aby ludzie mogli mordować w ich imię? Oni wszyscy już żyją w kłamstwie. Ja jedynie oferuję im inne, takie, które nie wymaga tyle rozlanej krwi.
Oni przynajmniej sami wybierają swoje zjawy.
Czyżby? Nie licząc garstki heretyków i neofitów?
To nie w porządku.
Ha! Teraz twoja logika cię zawiodła. Zamiast niej poddajesz się emocjom. Rozczarowałeś mnie.
Więc co teraz?
Nie pójdziesz za mną, a ja nie mogę cię zmusić.
Na dodatek odmawiasz porzucenia tej diabelskiej intrygi.
Dotarliśmy więc chyba do martwego punktu.
Nie. Dotarliśmy do końca.
Będzie mi ciebie brakować, Altairze. Byłeś moim najlepszym uczniem.
No i moi drodzy, musimy w tym momencie zabić dziesiątego, który jest na tajemnicy skarbu. Czyli właśnie Al-Mualima. Dobra. Tylko teraz...
Ślepy, Altairze.
No właśnie.
Jesteś ślepy. I to się nigdy nie...
Teraz, moi drodzy, musimy Al-Mualima znaleźć. Ale nie pamiętam, powiem wam szczerze, zupełnie jak to się kurczę robiło, więc sobie może flagę przy okazji. Ale kurde, jak... Hmm. Dobra, tu go mamy.
Moje ostrze jest moimi oczami, Al-Mualimie. Nie ciemność.
Dobra. I teraz właśnie, moi drodzy, cała zabawa polega na tym, że musimy Al-Mualima szukać. Ale kurczę, zobaczcie w ogóle, jakie to są świetne też wątki religijne się przeplatają właśnie z tym, że Morze Czerwone się nigdy nie rozstąpiło i tak dalej, że woda nie została zamieniona w wino i tak dalej i tak dalej, tylko właśnie wszystko dzięki e, temu jabłku Edenu. No naprawdę, kurczę, e, zawsze podziwiałem tą serię za właśnie takie zabawy wątkami religijnymi. To było genialne ze strony Ubisoftu, no. Z- zawsze mi się to mega podobało. O, flaga jeszcze jedna. Wezmę sobie, czemu nie. <laughs> Zakoszę Al-Mualimowi flagę. Dobra. Lećmy dalej. Mm, gdzie on teraz może być właściwie? Nie pamiętam szczerze mówiąc, jak długa jest ta walka.
Kurde, puszczaj mnie. Tylko on chyba znowu zniknie. Teraz mi się gdzieś tam pokazał. Dobra, jest. Okej, chyba teraz muszę wziąć ukryte ostrze i go dziabnąć, tak jest.
Niemożliwe. Uczeń nie może pokonać mistrza.
Nic nie jest prawdziwe. Wszystko jest dozwolone.
Na to wygląda. Wygrałeś więc. Idź i odbierz swoją nagrodę.
Trzymałeś w dłoni ogień, starcze. Trzeba go było zniszczyć.
Zniszczyć jedyną rzecz zdolną zakończyć krucjaty i zaprowadzić trwały pokój? Nigdy.
Więc ja to zrobię.
Przekonamy się. I postanowiłem wtedy poznać mądrość i wiedzę, szaleństwo i głupotę. Poznałem, że również i to jest pogonią za wiatrem, bo wielka mądrość przynosi utrapienia. A kto przysparza wiedzy, przysparza i cierpień. Zniszcz to! Zniszcz to, jak obiecałeś.
Ja nie mogę.
Tak, możesz, Altairze, ale tego nie zrobisz.
Mamy to.
No i moi drodzy, na tym przygody Altaira w tej grze się kończą. Tak, zabiliśmy Al-Mualima, odzyskaliśmy jabłko Edenu. No ale co to nam dało? Po co to templariuszom?
Co to było do diabła?
Jak?
Mamy mapę.
Ile sztuk?
Przynajmniej pół tuzina.
Nie potrzebujemy aż tylu.
Można założyć, że część uległa uszkodzeniu. Nie wyobrażam sobie, żeby wszystkie były wciąż w pełni sprawne. Co najmniej dwa znajdują się na obszarach, które już nie istnieją na powierzchni Ziemi.
Wyślemy grupy poszukiwawcze do każdego z punktów. Potrzebny nam jest tylko jeden.
A co z pozostałymi?
Trzeba je zebrać. Niczego nie można pozostawić przypadkowi. Ostatnia rzecz, jakiej potrzebujemy, to jakiś ocalały próbujący bruździć w nowym świecie.
A asasyn?
Nie jest już potrzebny. Zabij go.
Zaczekajcie.
Wiecie, jak to się odbywa. Wątpię, żebyśmy mogli tak po prostu tam wejść.
Do czego zmierzasz?
Możemy go jeszcze potrzebować, jego wspomnień. Radziłabym przetrzymać go, dopóki nie potwierdzimy, że nie spotkają nas już żadne niespodzianki.
<laughs> To zwykła strata czasu.
Sam to powiedziałeś. Nie możemy nic pozostawić przypadkowi.
Dobrze, upewnijcie się, że nie jest już do niczego potrzebny i wtedy go zabijcie.
Zgoda. Przestań podważać mój autorytet!
Właśnie ocaliłam twój zadek!
Chodźmy. Mamy dużo pracy. Proszę się zbytnio nie odprężać, panie Miles. Niedługo wrócimy.
Co to jest?
I to jest najciekawsze, zobaczcie, że Desmond e, jakby przejął, można powiedzieć, e, orli wzrok od Altaira. I teraz sam e, potrafi nim patrzeć, zobaczcie.
O mój Boże! Wygląda jak... Czy to krew? Kogo oni tu wcześniej trzymali? I co się z nimi stało? Ciekawe, co to znaczy.
No właśnie, czym są te wszystkie symbole namazane krwią, co to w ogóle jest i tak dalej. Tego, moi drodzy, dowiemy się w następnej części. Ten, a w sumie niekoniecznie chyba. Z tego co pamiętam, wątek jakby tego pokoju, tego kto właściwie to narysował, e, będzie się ciągnąć jeszcze przez kilka części. No ale cóż, moi drodzy, na tym kończymy pierwszą część Assassin's Creed. Mam nadzieję, że zakończenie was usatysfakcjonowało. Jest jak dla mnie naprawdę mocne. Em, Przede wszystkim walka z Al-Mualimem była fajna, była pomysłowa, to nie było tylko takie coś, że po prostu naparzaliśmy się kontrami jak z każdym innym templariuszem, e, tylko faktycznie ta walka była jakaś ciekawa i e, z pomysłem. Fajne było to, że mieliśmy tą iluzję e, dziewięciu, których zabiliśmy. No i teoretycznie, moi drodzy, zginęli wszyscy, którzy znali e, tajemnicę skarbu, no ale teraz znają również Altair. E, no i pytanie, co właściwie dalej z tą postacią. E, powiem wam tak, wątek Altaira jeszcze się rozwinie, bo to nie jest tak, że ta postać całkowicie znika z tej serii. E, znaczy, powiem wam tylko tyle, że w Assassin's Creed dwa wcielimy się w kogoś innego, ale e, mówię, wątek Altaira wróci. Więc tak. E, zabierzmy się może za ocenę <laughs> gry, tak jak ja to zawsze robię. Dobra, kalkulatorek. Cóż, e, powiem wam tak, ja osobiście przeszedłem tą grę około pięciu razy, jeśli dobrze pamiętam. Teraz chyba jest właśnie piąty albo szósty, nie wiem dokładnie. I powiem wam, że kiedyś jak tą grę przechodziłem, to bardzo nie doceniałem fabuły, w takim sensie, że wiecie, pod koniec już mi się tak nużyło, bo robiłem jednak ciągle te śledztwa, zabójstwa, to było takie schematyczne, ale powiem wam, że po latach, kiedy już tak jakby trochę, nie wiem, dojrzałem, zmądrzałem, nie wiem, to powiedzmy, że jakby o wiele bardziej docierają do mnie wątki, które twórcy tu poruszyli i jakby ta fabuła jest naprawdę świetna i daje za nią szczerą dziewiątkę, bo naprawdę ona pokazuje też, jak my jesteśmy manipulowani, jak się nam pokazuje jakieś różne iluzje, kłamstwa i tak dalej właśnie. E, może niekoniecznie jabłkiem Edenu, ale no to jest naprawdę jedna wielka metafora tego, jak współczesny świat działa.
na podstawie jakich manipulacji i tak dalej. I to jest naprawdę genialnie w tej grze pokazane. To jest taki trochę, to jest taki trochę Matrix jakby gier. Serio, naprawdę, mega mi się to podoba. Bardzo też mi się podoba mieszanie w wątkach religijnych, że właśnie, tak jak mówiłem, nigdy nie zamieniono wody w wino, czy Morze Czerwone nigdy się nie rozstąpiło, tylko właśnie to wszystko było iluzją i stało się za pomocą tego fragmentu Edenu. To, to jest też istotne właśnie, że to jest fragment Edenu. Nic więcej nie zdradzę, po prostu zapamiętajcie, że to jabłko Edenu to jest fragment Edenu. Co dalej, moi drodzy? Jeśli chodzi o grafikę, mogę dać ósemkę. Wyżej nie dam, no bo niestety, ale no cóż, no gra nie wygląda już dzisiaj najlepiej. Ale wiecie co, pamiętam doskonale, że jakby z perspektywy premiery gry ta grafika była naprawdę świetna, pamiętam to doskonale, zwłaszcza te takie filtry, ta, taka jakby tajemniczość powiedzmy zachowana w tej grafice była naprawdę świetna. To, że właśnie każde miasto miało swój własny filtr graficzny, było to naprawdę świetnie, świetne i muszę przyznać, że model Altaira jest wykonany genialnie. Naprawdę, on się normalnie niemalże nie zestarzał. Kurde, nie wiem jak twórcy to zrobili, ale model Altaira wygląda naprawdę dziesięć na dziesięć, nie? Do dzisiaj nawet prezentuje się dobrze. Więc tutaj szacun za to. Jeśli chodzi o soundtrack, muszę dać szczerą dziewiątkę, bo powiem wam, że e, zwłaszcza kiedy byliśmy e, w bibliotece Al-Mualima i gadaliśmy z nim i właśnie kiedy przegrywała ta muzyka konkretna, ten soundtrack właśnie z Masjafu, je, to było genialne, te rozmowy miały taki klimat, z, właśnie te rozmowy z Al-Mualimem, no głównie za sprawą oczywiście Jespera Kida, który jest kompozytorem e, muzyki do Assassin's Creed, tutaj ogromny szacun dla niego. Ogólnie Jesper Kyd to jest naprawdę legenda, jeśli chodzi o soundtracki gier. Posłuchajcie sobie między innymi soundtracków z wszystkich tych pierwszych części Hitmana, zwłaszcza main theme z pierwszej części Kryptonim czterdzieści siedem, naprawdę genialny jest. No i cóż, także mówię, Jesper Kyd ogromny szacun za, za soundtrack do tej gry. Co jeszcze, moi drodzy, co jeszcze? Jeśli chodzi o wszelkie mechaniki, myślę, że również mogę dać śmiało dziewiątkę, bo tak naprawdę może one z dzisiejszej perspektywy wydają się monotonne i schematyczne, ale one były naprawdę rewolucyjne w tamtym czasie. Nie istniała druga taka gra jak Assassin's Creed, nie było takiej. I muszę przyznać, że ze względu na tą innowacyjność, oryginalność, muszę dać dziewiątkę, bo... Oho! Czy ja mogę grać dalej? Jak to? O co chodzi? Ty, Desmond, nie zasypiaj mi tu. Yy... What? Naprawdę można grać dalej? Pos- Aha, po prostu można się położyć do Animusa i wykonać kwe- wszystkie kwestie na sto procent. Dobra, to dlatego, <laughs> okej. Dobra, myślę, że my możemy sobie wyjść do menu w tym momencie. No i moi drodzy, jeśli chodzi o sam gameplay, myślę, że mogę dać również szczere dziewięć, bo no kurczę, mimo tego, że gra jest schematyczna, trochę się zestarzała i tak dalej, to gra się w to naprawdę świetnie, głównie ze względu na tą bardzo tajemniczą, mroczną, taką, może nie tyle mroczną, ale taką bardzo enigmatyczną, tajemniczą atmosferę. I myślę, że to jest ta główna kwintesencja tej części Assassin's Creed, że właśnie mamy tę straszną tajemniczość i tak naprawdę nic nie jest jasne do samego końca. W sumie koniec też za wiele nam tak naprawdę nie wyjaśnił, no bo ten wątek będzie się ciągnąć w kolejnych częściach. Także moi drodzy, moja ostateczna ocena gry wychodzi osiem przecinek osiem na dziesięć. Myślę, że gra na to w pełni zasługuje. Tak jak mówię, no jest to jedna z bardziej rewolucyjnych gier, jakie się ukazały i seria Assassin's Creed już jest naprawdę legendarna, kultowa. No i mówię, ta część naprawdę jest świetna. Muszę przyznać, że nawet mimo tego, że rozgrywka jest schematyczna, nie nudziło mi się to zupełnie, bo właśnie mieliśmy tu kolejne jakieś wątki filozoficzne, te rozmowy z Al-Mualimem po e, zabiciu każdej ofiary, no to było genialne, naprawdę. E, moi drodzy, jeszcze zapowiem następny let's play. E, niestety, znaczy niestety, no e, dla tych, którzy czekają na drugą część Assassin's Creed, no to muszę was zawieść, bo nie będziemy grać w Assassin's Creed dwa od razu, e, a będziemy, moi drodzy, grać w Red Dead Redemption dwa. Tak, to będzie następna seria Let's Play po Assassin's Creed. E, cóż, no głównie z tego względu, że uzbieraliśmy już kasę na tą grę z donate'ów, więc bardzo oczywiście wszystkim donatorom dziękuję za to. E, no i właśnie, moi drodzy, jutro e, ukaże się pierwszy, mam nadzieję, że może pierwsze dwa e, odcinki z Red Dead Redemption dwa. Muszę przyznać, że strasznie się nie mogę doczekać. E, no a moi drodzy, Assassin's Creed dwa zostawimy sobie właśnie po skończeniu Red Deada dwa. E, taki mam plan. No bo wiecie, ja zawsze tak robię, że jak już sfinansujemy jakąś grę w tych donatach, no to wtedy po prostu e, to ten, to... Co ja chciałem powiedzieć? To ona wchodzi jakby na pierwszy plan, czyli jakby cały mój, y, powiedzmy, cała moja lista gier, tak, jest w tym momencie do wywalenia, kiedy e, z, z, uzbieramy donaty na jakąś grę i wtedy od razu zaczynam ją nagrywać. E, więc e, tak jak mówię, znaczy od razu, no po skończeniu danego let's playa aktualnego. E, więc moi drodzy, mówię, jutro zobaczycie pierwsze dwa odcinki, mam nadzieję, z Red Dead Redemption dwa. No a tutaj będziemy już sobie kończyć, tak jak mówię, ci, co, którzy, ci, którzy czekają na Assassin's Creed dwa, spokojnie, nie bójcie się, tak jak mówiłem, pojawi się cała seria Assassin's Creed, ale wszystko w swoim czasie. Także jutro Red Dead Redemption dwa zaczynamy, a po skończeniu Red Deada pojawi się właśnie Assassin's Creed dwa. E, także cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że się wam podobała seria, bo mi osobiście mega było wrócić po raz kolejny do tej gry. I mówię, po latach naprawdę o wiele bardziej doceniam tą fabułę i to, co twórcy chcieli tutaj przekazać. Ta gra jest naprawdę mega filozoficzna i no... Niektóre rozmowy z Al-Mualimem były naprawdę świetne. Także cóż, moi drodzy, jeśli się wam podobało, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i widzimy się właśnie jutro w pierwszych dwóch odcinkach, mam nadzieję, z Red Dead Redemption dwa. Na razie!